Skuteczna weryfikacja autentyczności ważnych dokumentów potwierdzających kompetencje stanowi coraz większe wyzwanie. Każdego dnia oszuści podrabiają certyfikaty i dyplomy, żeby w nieuczciwy sposób pomóc swojej karierze. Korzystanie ze sfałszowanych dyplomów szkodzi reputacji uczelni i zmniejsza szanse uczciwych kandydatów na rynku pracy. Weryfikacja prawdziwych kompetencji jest palącym problemem dla uczelni i dla pracodawców. Billon stworzył rozwiązanie do zarządzania cyfrowymi dyplomami. Weryfikujemy autentyczność dyplomów akademickich, zapisując ich cyfrowe kopie w rozproszonej i zabezpieczonej kryptograficznie bazie danych blockchain. Architektura rozwiązania zapewnia bezpieczeństwo informacji oraz niezmienność i integralność danych. Ich sfałszowanie, manipulacja czy masowy wyciek są niemożliwe. Dzięki rozwiązaniu do zarządzania cyfrowymi dyplomami uczelnia może w ciągu kilku sekund umieścić na blockchainie niemożliwą do sfałszowania cyfrową kopię dyplomu. Studenci mają pełną kontrolę i dostęp do swoich dokumentów 24 godziny na dobę z dowolnego miejsca na świecie ze swojego smartfonu, tabletu czy komputera. Link do dyplomu mogą przekazać bezpośrednio pracodawcy, który zweryfikuje jego autentyczność w czasie rzeczywistym. Czołowe uczelnie świata stosują już blockchain do weryfikacji dyplomów akademickich. Według Unii Europejskiej może to być wiodąca technologia do zarządzania cyfrowymi dyplomami. Rozwiązanie Billon ma już wsparcie Centrum Badań nad Prawnymi Aspektami Technologii Blockchain na Uniwersytecie Warszawskim. Czas, żeby inne polskie uczelnie obroniły się przed oszustami, budując zaufanie i transparentność w cyfrowym świecie.